Cześć, witam serdecznie widzów kanału G M P Garaż Moja Pasja. Stało się tak, że pompa, którą tutaj widzicie, uległa zapowietrzeniu, po prostu skończyła się woda w zbiorniku, z którego pompa czerpie wodę. No i, i miałem całkiem poważny problem, żeby odpowietrzyć. Przez ten mały otwór zalewałem ją kilkakrotnie, ale niestety nie przynosiło to żadnych rezultatów. Pompa nie chciała zassać wody ze zbiorników, więc pomyślałem, że trzeba opracować jakiś patent i odpowietrzyć tę pompę bardziej skutecznie, aniżeli tylko przez, przez zalewanie tutaj przez ten mały otwór. Widocznie ten wąż, który jest tutaj dosyć długi, bo on ma około piętnastu metrów do, do zbiornika, z którego bierze wodę, jest położony nie ze spadkiem w kierunku do zbiornika, tylko gdzieś jest, być może ma pod górkę, zrobił się jakiś bąbel powietrza. No i niestety ta pompa nie jest w stanie sama po zalaniu tylko tutaj z wierzchu zaciągnąć sobie wodę. Dlatego też zrobiłem taką prostą rzecz, czyli wykorzystałem do tego odkurzacz, jakiś tam obojętnie jaki. W odkurzaczu jest zakończony taki dosyć cienki wężyk, on ma średnicę zewnętrzną chyba osiem milimetrów, wewnętrzną sześć i ten wężyk schodzi się tutaj w korku z drugim wężykiem, tak jak widzicie jest zakończony. Wkładam to teraz tutaj do zbiornika. Zbiornik specjalnie zrobiłem przezroczysty z butelki, żeby było widać, co się będzie działo. No i teraz po włączeniu odkurzacza oczywiście tutaj trzeba tą końcówkę włożyć do pompy też. A ten wężyk jest tak dopasowany, że tutaj całkiem dobrze wchodzi. On tutaj tak do końca szczelny nie jest, ale to, to nie przeszkadza przy, tak myślę przynajmniej, że nie będzie to przeszkadzać. No i mam podłączony cały system do odpowietrzania pompy. Zobaczymy, jak to będzie funkcjonować. No, czyli co? Włączamy odkurzacz i, i patrzymy, co się będzie działo. Odkurzacz pracuje, a mimo to woda nie leciała. Teraz już widać, że właśnie po kilku sekundach ta woda zaczęła lecieć. Najpierw taki strumień bardziej zdecydowany, teraz trochę jakby mniej. I ten strumień jest nierówny, prawdopodobnie dlatego, że gdzieś tam jeszcze są bąble powietrza w tej wodzie i dlatego ten strumień jest taki równy. W tej chwili on już się praktycznie wyrównał i widać, że woda leci równym strumieniem. Natomiast to, co jest interesujące, to fakt, że ta woda leci z dużą ilością powietrza. I są pewnie dwie możliwości, którędy to powietrze może się dostawać.
Tak myślę, że jedna z nich to może być to miejsce wprowadzenia wężyka do pompy, dlatego że on jest włożony w gwint i tam pomiędzy gumą a gwintem może być przestrzeń i być może tamtędy wchodzi trochę powietrza. Ale też jest taka możliwość, że to powietrze przechodzi przez uszczelnienie pompy. Dlatego, że pompa ma uszczelnienie, które działa jednokierunkowo i jak w pompie jest ciśnienie, to wtedy dociska te dwa elementy uszczelnienia do siebie i ono jest szczelne. Natomiast w momencie, kiedy w pompie jest podciśnienie spowodowane odkurzaczem, no to być może to powietrze właśnie płynie przez to uszczelnienie, przez dławicę, która jest na osi pompy. No nie jest to może najkorzystniejsza sytuacja, dlatego że w pompie to powietrze musi być, skoro jest ono w wodzie, ale też bym się tak bardzo tym nie przejmował. Jestem przekonany, że odpowietrzenie zostało przeprowadzone całkiem skutecznie. Zaraz zobaczymy. No i pompę dało się odpowietrzyć szybko i skutecznie za pomocą tej bańki i odkurzacza. I teraz tylko zobaczymy, jak ona funkcjonuje. Tutaj odkręcam zaworek, żeby spuścić wodę. Woda jest spuszczona. W tej chwili jest ustawiona tak, że dolne ciśnienie jest około trzech barów. Zaraz zobaczycie. Właśnie spada. A to nie. I tutaj widać, że puszcza minimalnie zawór zwrotny na początku, bo to właśnie te ruchy wskazówki to jest popuszczanie zaworu zwrotnego. Gdzieś tam jeszcze on jest trochę tutaj nieszczelny. Mówię o tym zaworze oczywiście, no, ale nie będę go wymieniał, bo jakby ciśnienie z, z pompy nie schodzi, utrzymuje się, także jest tylko widoczny taki moment jakiś pierwszy zamykania. Tym się nie ma co przejmować. Także naprawa tutaj, odpowietrzenie pompy przebiegło szybko i skutecznie. Zajęło to dosłownie no, pięć minut samo odpowietrzenie. Także polecam taką metodę, jak ktoś ma problem z odpowietrzeniem pompy, to w ten sposób za pomocą odkurzacza można to zrobić.
Do zobaczenia w kolejnym filmie.